Witam wszystkich bardzo serdecznie w kontynuacji serii Rolnik na Zielonce. Ze mną jest sąsiad Daniel.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
Jak oglądaliście już film Daniel, zapraszam was serdecznie do tego filmu, to wiecie, że już yy, rozpoczęliśmy siewy owsa i będziemy je kończyć na tym odcinku i też oczywiście zaczniemy siewy soi, więc teraz jak naprawdę zapraszam cię do maszyn i lecimy, żeby już nie zwlekać.
Dobra.
To ja zacznę od tej strony, ty od tamtej jak ostatnio. Też ci powiem, że...
A które my pole robimy? To pole tutaj po lewej.
Tak, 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 tak. Też planowałem, żeby jakoś <laughs> niedługo kupić nowy siewnik, bo jak patrzę na ten, to już trochę, no bida trochę.
Przydałoby się.
Pieniędzy mam, ale to wiadomo, nie? Na czarną godzinę zamrożone są te pieniądze.
No i ruszyli. Miśta wio. Kurczę, powiem ci, ładne te tereny tutaj.
A też my tak przejechaliśmy, a znaczy tutaj <laughs> mościk taki jest zrobiony. Pyk. O, pika mi tutaj.
Ładniej chodzi ta Valtra, powiem ci, z tym siewnikiem moim.
No, u mnie Steyr też ładnie chodzi.
A jak tam, ile masz y, planów zasiać soi?
Soi to jest parę pól. Wie, więcej będzie soi niż owsa.
Kurde, no widzę, że skok na kasę.
No. A też widzowie, chciałem was od razu zaprosić do zostawienia subskrypcji i zostawienia lajka, żeby ten kanał mógł się rozwijać, żebyśmy dobili właśnie te sto subskrypcji do końca roku. Mam nadzieję, że ten cel dojdzie do skutku. A też, jak ostatnio mówiłem, zapraszam was do kanału Daniela, gdzie tam dobiliśmy sześćset subskrypcji, więc lećmy po to tysiąc.
No, mam nadzieję, że się uda, a też chciałem zaznaczyć, że podejrzewam, że jak wrzucasz ten film, a nagrywamy go dwudziestego siódmego, to podejrzewam, że już masz te sto subskrypcji i życzę ci tego na nowy rok. Oczywiście.
No, dziękuję serdecznie.
No bo to kiedy chciałbyś wrzucić? Mamy dwudziesty siódmy, którego byś to chciał wrzucić?
dwudziestego ósmego.
Bo ja dzisiaj wstawiłem, no okej, dwudziestego ósmego, czyli jutro.
Tak.
No to może faktycznie byś miał te sto subów. Powiem ci tutaj mok-, mok-, mokre, tutaj mok-, e, tego, wilgotna ziemia jest.
No,
Bo tak nie miałem jakiegoś odpowiedniego słowa.
ostatnio deszcze były, to wiesz.
Tutaj chciałem tylko dla widzów zaznaczyć, że to już jest kolejny dzień. To jest już jakby następny dzień względem, e, poprzedniego odcinka na moim kanale. Żeby nie było. I to jest ostatnie poletko?
Mi się zdaje, że jeszcze jedno może zrobimy.
Dobra.
To muszę ładnie zjechać, dobra. Ale te ekranki to, to ładnie chodzą akurat w tym Steyrze.
Co mówiłeś?
Ekranki to ładnie w tym Steyrze chodzą.
No pewnie, kurde, drogi ciągnik to i musi się sprawować.
No. To chyba ty się już na tym...
I ładnie.
Ty się chyba na tym jednym zmieścisz nawet, mi się zdaje.
To na czym co?
No tutaj, że ty, bo przejdziesz i już będzie zrobione.
Nie, nie dam rady. Ty musisz razem ze mną.
To dawaj.
Każdy musi po jednym. No, nie dam rady. Ale ja pierwszy, bo szerszy.
No to ja czekam. Przejdzie? Przejedzie. Uff.
Mówię ci, to jest takie zgięcie w tym bednarze. Ten bednar się tak łamie.
No ja się myślałem, że ty...
Ty.
No, dwa moje.
Ty, nie dosiało tu.
Może zawsze ci podniósł.
To czekaj, to musisz cofnąć.
To ty dosi, to już pierwszy pojadę, to ty się za mną.
Dobra, tylko od lewej tam bliżej.
No tam swojego jadę, nie? Tutaj mam wyznaczone.
No teraz jak już patrzę, to no ty, ty byś to zrobił na dwa, ale ja na jeden bym nie dał. Bo widzisz, bo tu jest około dziesięć metrów.
O, tu piękna gospodarka w oddali, widać. Machiny stoją.
A machiny stoją. A do mnie stoi, co? Co kto to powiedział? Dobra, no i skończyliśmy, to kieruj, gdzie następne pole.
To z wap gdzie wapno było sypane. Coś mi to mucha lata. Przeleciała znowu w tej kabinie. Muszę znaleźć tą muchę i ją wybić. Zobaczmy mapkę. Osio, dobra. Ruszamy.
Ty to na spokojnie, bez składania.
Uważaj tylko, że nie zahaczyć o wały. O, pies wyleciał, uważaj, pies wyleciał.
Dobra, dobrze, dobrze.
To jeden.
O kurde, chyba chciał ciebie zabić. On wyskoczył, karmę mu nie dałeś.
To wieczorkiem mu jeszcze tam sypnę. Dobra.
Tutaj?
Tak.
Boże. To nawet nie wiedziałem. To tu ładnie tak na tle gospodarstwa.
Mhm. O, tam Johnny stoi. Razem ze starym Johnem.
I ty masz trzy ciągniki, czy cztery?
Trzy, trzy.
Ale tutaj ładnie jest.
Jakby zaczął, jak deszcze są mocne, ulewy, to wtedy jak wylewa tu ta rzeczka.
Ja widzę po wodzie. Zobacz, jak wylewa ta właśnie, zobacz tutaj, jak wylewa.
Dlatego nowohał.
Nie, tu muszę tu zrobić poprzeczniak, bo to jest w miarę głębokie. A ja nie dam rady tak.
Bo kiedyś tu zalało normalnie. Cały dorobek poszedł.
Ja muszę zrobić.
No Jezu, mi tu macha. Trzeba machać to rok.
No faktycznie, tu to widać, że faktycznie zalało. Że ja tu pamiętam, jak ty y, wodę stąd y, brałeś, to przecież i tak to było tak, że piasek i woda i wszystko się tego podmywało.
W oponki ziemia wchodzi nieźle. Mokro musiało być faktycznie.
No też mi się strasznie zaczęła brudzić Valtra. I widzę właśnie to, co mówiłem, że wilgotna ziemia, bo nawet trochę mi zęby zaczęły wchodzić od siewnika w ziemię, gdzie mam siew płytki ustawiony.
Ja to u <laughs> mnie tylko jeden jest.
Więc, no i koła się trochę od siewnika lepią, więc już no tak coraz na coraz bardziej mokre pola wjeżdżamy.
No, bociany już przylatują.
Gdzie ty tu widzisz bociana, proszę powiedzieć mi.
No leci.
Leci?
Leci.
O, skubany, widzę bociana. A pierwszy, jakiego, jakiego widzę na wiosnę.
A ty taki poprzeczniak zrobiłeś?
No tak, no bo musiałem, mówię ci, bo ja nie wykręciłbym, ja bym musiał za rzeczkę aż jeździć, żeby się wykręcić tym bednarem.
Ja to wprost w rzeczkę wjeżdżam, no, no mała to jest to.
No nie, ja nie wjadę, człowieku, bo mi się potem opony będą lepiły. A potem znowu policja przyjedzie i powie, że tego, że yy, drogę sprzątać trzeba i że mandat yy, pięć tysięcy za, za zabłocenie drogi.
To do mnie nigdy nie przyszło.
No bo jak mieszkasz na takim zadupiu, a ja przy prawie że głównej, to się potem czepiają.
Albo myślał, że twój. <laughs>
Ja tu potem tego, ja tu potem do rzeczki zjadę, sobie koła obmyję. No trochę masz tego owsa, ile tu? pięć hektarów masz spokojnie tego owsa.
A to mały sowsa, to dużo z tego nie będzie.
No ale ja mam siedem hektarów owsa. Nie no, ma podobno plonować, dobrze owiec ma pójść.
No to skąd indziej ty nasiona zamawiałeś to?
A ty skąd zamawiałeś nasiona?
No takiego jednego nie znasz.
Bo ja tutaj z tego, z yy, biogazownia ma dobre te... Bo oni pod kukurydzę zamawiają, to tego, to ja od nich kukurydzę i owiec tam. To pomogli mi znaleźć dobre.
No to pewnie za to powiedzieli, że mniej dostaniesz za swoją kukurydzę. Jak będziesz u nich sprzedawał.
Za jaką kukurydzę?
Jak będziesz u nich sprzedawał, to za pomoc. Tam to pewnie coś sobie też wezmą.
Nie sprzedaję im póki co. Wszystko na kiszon-, na tego, na, na sieczkę. Sąsiedzie drogi. I wszystko do mnie idzie. Chociaż myślałem o ziarnówce, ale nie mam headeru pod ziarno. A taki header to też nie, nie mała impreza. Bo jak ostatnio patrzyłem ceny, żeby takiego sobie z salonu kupić, wiesz, żeby już porządny był do kombajnu, to myślę, że to jest koszt, no, około siedemdziesięciu tysięcy.
A krowy sąsiad ma, czy nie ma?
Mam, mam. Znaczy tego, krówki nie, by, by tego. Yy, chciałem powiedzieć Wałbrzych, nie wiem czemu. Yy, ja mam te. Ej, nie no. Serio zapomniałem? Wół domowy, ja mam wół domowy. Ty jak chcesz, to ja to wezmę na raz. Chyba że ty chcesz to dojechać.
Dobra, to... Nie, nie, ja to muszę odwieźć teraz maszynę.
Dobra, to ja to tego i wracam na tego i no i co? Do tego. Słyszymy się już w następnym miesiącu, bo tu raczej to już końcówka miesiąca, to już tam przy siewach kukury, przy, przy siewach soi się widzimy oczywiście.
<laughs> No, trzeba zasiać w końcu tą soję, bo to bida z pieniędzmi, to trzeba zrobić trochę. Ciągle mi tu mucha lata w tej kabinie, że denerwuje. Dobra, to sąsiad, ja, to ja C B Radio wyłączam. Do, widzimy się za jakiś czas.
Dobra, dobra. To tam do usłyszenia.
Do usłyszenia. Dobra, C B Radio wyłączony, silnik tutaj wszystko, dobra, ładnie. No też tajerek, ładnie. No trzeba będzie umieć, trzeba siewnik umyć to niedługo. Dobra, to udajmy się tutaj. To widzowie, widzimy się tak naprawdę w kwietniu, to, to szybka przerwa. O, Jezu, dobra, witam widzowie z powrotem po długiej drzemce i po pracy. Zaczynamy teraz ze sprzętem nowym. Jak mówiłem, będziemy teraz sadzić soję. Tutaj nas Johnny.
Johnny to jest bardzo dobry ciągnik, jeden z moich ulubionych. Słabszy trochę od Steyera, ale nim chciałem trochę coś porobić. Dobra. Mm. Te, o, teraz jedziemy na dziewiątkę, bo tam się mamy spotkać ze sąsiadem, żeby rozpocząć siewy tam obok jego pól. Możliwe, że się z nim nawet spotkamy po drodze. Jeszcze nie będę teraz włączył C B Radia, bo to sensu nie ma, jeśli z nim jeszcze zaraz mi jakąś weźmie falę z kimś, a nie będę podsłuchiwał innych, nie? Tam już widać gospodarkę sąsiada. Tylko nie wiem, czy tam on już na polu jest, czy u siebie. Jeszcze tam się szykuje. Się dogadaliśmy, że u niego na wyjazd tam się mamy spotkać, ale nie wiem, czy on to jest, czy go nie ma. Nie ma, czyli od razu na pole mieli wieziemy. Zobaczymy, czy przez tą polną dróżkę jego tu przyjadę. O, S M S przyszedł na polu. O. O, tutaj to nieźle sobie podsypał. Pff, o Jezu. Ten sąsiad to nieźle... <laughs> Machina to... Dobrze, amortyzatory świeżutkie są, nowa machina. No już tam ładnie widać, czy jest silosy tam. Mgła jakaś lekka jest. Jakie tutaj ładne pole zbożowe widać. Teraz już pyk. Teraz tutaj sobie przejedziemy. Ty teraz jest przejazd, czy nie ma? Bo nie wiem, kurde, tak skręciłem. O, jest. Gdzie widzę tutaj mam mapkę? Tak, tutaj już mam. O, sąsiada widzę. To się minęli, to już włączam C B Radio.
Halo, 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 słychać, słychać?
Halo, halo, sąsiad jest? Jest, dobra, jest sąsiad.
O, witam tutaj. Dawno się nie słyszeliśmy.
Witam. No już długo. Roboty nie było, teraz znowu wracamy.
Znowu wracamy. Na soję.
Tak, tak, soja, soja.
Dobra.
Co tu muszę włączyć?
Ty, ja tu walnę poprzeczniaki dwa, bo tu będzie przy czyimś polu.
Dobra, to ja będę jechał, ty walnij poprzeczniaki.
Od tej strony.
A ty z nawozem sąsiad, czy bez nawozu?
Nawozem.
Dobra, dobra. Tutaj widać jak wieżyczkę, tutaj bloczki. Po P G R-owskie zostały.
Coś słabo mi tu wzięło chyba, bo jak muszę znowu najeżdżać na przejechane. A, bo ty sąsiad masz e, nie stały, tylko ty masz e, tam z ośką, tak? Czy jak to?
Nie, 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 znaczy ja mam na tego pół zawieszany.
No, bo ja wiesz, nie wiem, tak zdziwiony byłem, czym.
Że on po prostu się podnosi i na kółka wskakuje.
No tak. Tak, tak. Ja to znalazłem jakiś na promocji, więc kupiłem, że to jest Horsch. Znalazłem w zestawie od razu z zbiornikiem na nawóz, to wziąłem.
A mam pytanko takie, ile jedziesz na godzinę?
Piętnastka.
O, to, to tak samo jedziemy.
Ale Fędzior słabszy, to wiesz.
A ile, co?
Fędzior trochę słabszy, więc też tak łatwo nie będzie.
Jak to słabszy?
No ile twój ma koni?
dwieście dwadzieścia osiem.
A, no to ja mam podobnie.
Nie wiem, może chipowałeś, ja nie, bo ja mój jest trochę chipowany. Tam chłopaku był robiony. No ty też masz większy metraż, ja yy, tego, w ziarnówce nie mam takiego metraża.
A jaki metraż?
Mm, trójeczka chyba?
Taki mały?
No.
Ja to sześć siedem mam.
No ja to tam przydomowo sieję, to tam mi nie przeszkadza.
Ja to potrzebuję dużo, żebym pracę mógł sobie, wiesz, tak szybko ogarniać. Pracy to teraz wiele jest.
Po drugie, ty tutaj soję, może kiedyś kukurydzę, a ja na razie sieję tylko mm, kukurydzę. Kurczę, powiem ci, jeszcze nie przyzwyczajony jestem do tego siewnika. Jakaś taka nowość. Zawsze to zawieszany był do kukurydzy, a teraz tak na pół zawieszany to jakoś inaczej.
Kurczę, powiem ci, że ładnie idzie.
No, ja to w ogóle za to tam już do siebie dojeżdżam pomalutku.
No. Chociaż ja myślę, ale chcę jeszcze dać temu Mzuri jeszcze szansę, żeby sobie podziałało u mnie. Niech pojeździ, niech po, pożyje, powiedzmy. A dopiero potem człowiek się będzie zastanawiał nad nowościami. Gdzie teraz w tym wypadku najlepiej yy, u mnie wychodziłoby jakiś Grimme może, albo mm, jakiś większy, ale to już nie pół zawieszany, tylko yy, zawiesz-, znaczy te, na kołach jakiś. To jest jeszcze do przemyślenia.
O, to sąsiad, ta, na luzie, to ty sąsiad jedź tam na piętnastkę sobie włącz na nawigacji.
Ty dasz teraz radę? Dobra.
I lecimy.
A teraz?
Przeleciał.
Sześć dych tu leciałem, a jeszcze się bardziej rozpędzam.
Dobra, ładnie. Jedziemy od razu. Żeby nie zwlekać.
I faktycznie są bociany. Tutaj u tego starego młynarza normalnie bocian się osadził na tym jego domu.
Faktycznie, nie zwróciłem uwagi, że to już taki sezon na bociany, bym powiedział.
No już zlatuję powoli do Polski, to nie ma co się dziwić. Już ty pojadę przez tą drogę.
Powiem ci, że sąsiedzie Fendt to chyba zaraz klęknie.
A jestem pewien, muszę zobaczyć, która to moje pole. A tutaj. O, już nawet widzę sąsiada, to jadę tam.
No, sieje tu, sieje już, ładnie idzie. Nie no, mówię ci sąsiedzie, Fendt to chyba jedzie na dłuższy serwis. O nie, sąsiedzie!
Co jest?
Fendt mi klęknął.
Czekaj, to podjadę do ciebie i podejdę.
No, serwis. Uuu. Coś cieknie, coś cieknie od dołu. Coś jakby olej chyba.
Oj, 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 czekaj, coś ja tu już tutaj włączam.
Jakby strzeliła miska, to chyba by był największy kaput.
Już biegnę.
Szedł osiem na godzinę i nagle zgrzyt w skrzyni, coś tego pieprznęło i... A zobacz, ładnie szedł, ładnie szedł, dobrze siał. Tu widać, że ziarka ładnie zakrywa. A zobacz, że tego nie pali, leje mu się coś.
No cóż tutaj. To widzowie, w tym tragicznym momencie musimy niestety skończyć odcinek przez to, że sąsiada padł ciągnik, więc tutaj był
Matko boska, co ja teraz zrobię?
Omen Farmer i ze mną Daniel Farmer. Widzimy się w następnym.
Nawet y, nie kameruj normalnie, wstyd.
No, to szybko zostawcie lajkacza i subskrypcję i się widzimy niedługo. Cześć!